Witam serdecznie wszystkie zodiakalne lwy na moim kanale i zapraszam do czytania na miesiąc maj dwa tysiące dwudziestego drugiego. Sprawdzimy energie ogólne na ten czas, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Pamiętajcie, kochani, że czytania te są ogólne, one nie muszą rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Dowolna ilość pytań pięćdziesiąt złotych i czytania roczne z uwzględnieniem każdej sfery życia sto złotych. W tym również możecie mi zadać kilka pytań. Wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Każdy kamień ma swoje właściwości, warto dobrać odpowiedni dla swojego znaku zodiaku, wówczas działa on jak osobisty amulet. W dziale Karty Społeczność, kochani, znajdziecie ofertę. Tam są opisy, tam są zdjęcia, także warto dobrać odpowiedni dla siebie lub skontaktujcie się ze mną poprzez maila. Zodiakalne lwy, energia ogólna. Szóstka mieczy. To jest odpłynięcie na spokojne wody. To jest karta mówiąca o przeprowadzce, o zmianie trybu życia, o zmianie diety, o zmianie zamieszkania. W ogóle to są zmiany, tak? Zmiana, wyjazd, całkowite przewartościowanie swojego życia. Także tutaj zamykacie jakiś etap w swoim życiu i ruszacie w nowe. Ruszacie po to, co nieznane, ale co przyniesie Wam w przyszłości spełnienie i satysfakcję. Praca i finanse. Czwórka buław, dwójka buław. Zobaczcie, bardzo fajne buławowe energie. Wy jesteście w swoich ognistych energiach. Także, drogie lwy, w tym miesiącu widzę zmianę pracy, jakieś dwie fajne oferty i one będą bardzo korzystne. Kwestia tego, jakiego wyboru dokonacie, jaką decyzję podejmiecie i którą pracę wybierzecie, tak? Ja tu widzę jakąś fajną atmosferę w pracy, możliwość podróżowania, praca zdalna, praca wyjazdowa. Jeżeli jesteście handlowcami, czy też wasza praca wiąże się z podróżami, to będziecie w tym miesiącu się bardzo dużo przemieszczać. Generalnie ktoś Wam może z przyjaciół też zaproponować jakąś nową posadkę, no i będziecie dużo nad tym myśleć, tak? Czy Wam się opłaca w to wejść, czy też nie. Ale są nowe możliwości. Niektórzy z Was będą rozdzielać swoją energię pomiędzy dwie różne prace, czyli po prostu raz tu, raz tu, albo coś dodatkowego weźmiecie, jakąś dodatkową fuchę, żeby sobie więcej dorobić. Uczucia dla lwów. Czwórka pentakli. Powiem tak, na kimś się bardzo skupiliście. Ja tu widzę związki przede wszystkim oparte na finansach, na tym, że ktoś po prostu z kimś jest dla pieniędzy, dla wygód, bo to jest taki materializm trochę, tak? Takie podejście egoistyczne. My się kogoś kurczowo trzymamy, boimy się odejść z danej relacji, ponieważ trzymają nas finanse, jakieś wspólne zobowiązania.
może kredyty. No i to jest taka karta, która mówi o tym, że my się tej osoby trzymamy, boimy się ją utracić, bo właśnie tutaj chodzi o pieniądze. Nie wiemy, czy sobie poradzimy sami, jak, jak się rozstaniemy z tą osobą. Ktoś może kogoś traktować jak największe oczko w głowie, jak swój skarb, ale właśnie mówię, to jest tak, jak to się mówi potocznie, my traktujemy drugą osobę jak bankomat, jak skarbonkę, tak? Ktoś z kimś jest dla pieniędzy. Oczywiście czytanie jest ogólne, to nie będzie dla każdego lwa, ale generalnie takie przesłanie widzę w tej karcie. Jeśli chodzi, lwy, o wasze zdrowie, tu pojawiła nam się karta trójki buław. Trójka buław może powodować choroby, no i tarot mówi o tym, że mamy osłabiony układ immunologiczny. Także, kochane lwy, sprawdzamy, robimy badania profilaktyczne. Układ immunologiczny jest do, do sprawdzenia i żeby coś ewentualnie wykluczyć. Z otoczenia As buław. Nowe szanse, kochani, nowe szanse, czas działania, kreatywności. Tak jak mówię, nowa praca, przeprowadzka, wyjazd. Dużo nowych możliwości może się pojawić, tak? Osoby samotne mogą kogoś poznać w internecie albo gdzieś na wyjeździe. Tu się zacznie od romansu, od flirtu. Jeśli chodzi o dom, karta słońca. No i słońce mówi o ciąży czasami, o powiększeniu rodziny, o szczęśliwej miłości, o zawarciu przymierza z przeszłością, o wejściu w związek małżeński. Mogą tu być jakieś imprezy. Możecie, kochani, właśnie te związki zawierać, może ktoś się oświadczyć. Ja tutaj też widzę właśnie dużą płodność, więc jeżeli staracie się o dziecko, to macie dobry miesiąc na to, żeby faktycznie udało się zajść w ciążę. No i też przede wszystkim będziecie myśleć o finansach, tak, żeby tutaj utrzymać rodzinę, być może będziecie chcieli kupić większe mieszkanie, dom, żeby uwić gniazdko rodzinne. Dla samotnych to jest dobra wróżba poznania kogoś do relacji, no ale przede wszystkim widzę gdzieś na wyjeździe, na wakacjach, może na majówce. Jeśli chodzi o niespodziankę, dwójka kielichów. No i tu jest podpisanie umowy, dobra atmosfera w pracy. Karta też mówi o zakochaniu się, o poznaniu bratniej duszy, o pojednaniu z kimś, ale przede wszystkim wchodzenie w takie układy bardzo romantyczne. Tu będzie romans ognisty, tu będzie miłość. No i tak jak mówię, to wszystko może prowadzić do fajnego związku, do fajnej przyszłościowej relacji. Co robić? As kielichów, skupić się na miłości. Zobaczcie, ja tu widzę przy Was rybę, raka, skorpiona. Albo też osobę taką bardzo wrażliwą, bardzo empatyczną, kochającą. Może ona mieć dużą intuicję. Widzę romans, widzę miłość, zakochanie, kochani. No i przede wszystkim dla niektórych faktycznie ciąża mocno mi się rysuje w tych wszystkich kartach. Dużo uczuć, dużo wsparcia. Osoby samotne mogą poznać swoją bratnią duszę.
Czego nie robić? Papież. Przede wszystkim, kochani, nie zaniedbywać małżeństwa, w którym jesteśmy, bo tu jest przypływ świeżych uczuć, świeżej energii. Czego nie robić? Nie zaniedbać jakichś spraw sądowych, urzędowych. Tu mamy podpisywanie umów, tu mamy też jakieś właśnie sprawy związane z jakimiś wcześniejszymi problemami w sądach. Mogą tu być jakieś mandaty za samochód, także kochani, uważajcie i przede wszystkim, hmm, no żeby czegoś nie przeoczyć, tak? Jak czytacie umowy, no to czytajcie je po dwa, trzy razy, zanim je podpiszecie, no bo też mogą być jakieś ukryte kruczki prawne. Rada od kart, siódemka kielichów. Przede wszystkim skupcie się na tym, co jest dla Was ważne, nie rozpraszajcie swojej energii, bo siódemka kielichów niesie takie przesłanie, że w każdym kielichu mamy coś fajnego. Coś, co nas może przyciągać, co nas może właśnie jakoś tak bardzo zaintrygować, ale możemy mieć problem z wyborem, tak? Co będzie dla nas dobre, co jest dla nas dobre w tym momencie. No i generalnie będzie trzeba się zastanowić po prostu, czy ja w to wchodzę, czy nie, co mi da szczęście, co mi da satysfakcję. Nie róbcie niczego zbyt pochopnie i niczego na siłę. Dołożymy karty na miłość, chociaż uważam, że miłość bardzo ładnie została pokazana w tym miesiącu. Tu mamy dwójkę mieczy, mamy głupca, nowy początek, kochani, zupełnie nowa osoba w waszym życiu albo nowy początek starej relacji. I wieża, tak? Jakieś wasze przekonania runęły wcześniej, może jakaś relacja runęła też wcześniej. Być może tkwiliście w czymś toksycznym albo sami byliście toksyczni. Karty radzą, żeby po prostu dać sobie szansę na nowy początek, na coś nowego. Nie powielajcie błędów z przeszłości, nie traktujcie kolejnych partnerów jak kogoś w przeszłości, bo być może dlatego doszło do rozstania, może po prostu nie było takiego zaangażowania, może po prostu byliście nieuczciwi wo- wobec osoby z przeszłości. Więc jeżeli poznajecie kogoś nowego, nie róbcie tych błędów, które były wcześniej. Takie jest przesłanie od kart. Żebyście kolejnej relacji sobie nie zepsuli, tak? Bądź też jeżeli ktoś Wam to zrobił, to po prostu miejcie oczy, uszy szeroko otwarte i nie pozwólcie sobie na to, żeby ktoś Was oszukał, zranił, czy też z Wami pogrywał. Także drogie lwy, macie piękne karty, dużo miłości życzę, dużo otwartości na życie. No i zapraszam do czytań prywatnych na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Trzymam kciuki, pozdrawiam serdecznie.